Jak mamy prawo jazdy na osobówki, to czy możemy jechać motorem o pojemności sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych?
Jeżeli mamy takie prawo jazdy przez trzy lata, czyli posiadając prawo jazdy kategorii B przez trzy lata, możemy poruszać się motocyklami właśnie o pojemności nieprzekraczającej stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych i tam był stosunek mocy do masy nie większy jak zero przecinek jeden kilowata na kilogram. To są warunki, które musimy spełnić. Jest to bardzo podobne jak na A jeden, ale tam już nie ma elektrycznych silników, tam już nie ma, jakby to zostało wykluczone. Czyli do stu dwudziestu pięciu, ale musimy mieć trzy lata i pamiętajcie Państwo, że jeżeli, jeszcze będziemy o tym mówić, ale jeżeli kiedykolwiek się będziecie chcieli wsiąść na ten motocykl, to warto jest się z nim zapoznać. Bo okej, przepisy, wszystko będziecie mieli super, ale jednak motoryka, zachowania, to jak wchodzimy w zakręty, jaką ubieramy tor przejazdu, technika jazdy, w ogóle wszystko, obsługa motocykla, to wszystko jest no, inne, naprawdę diametralnie inne niż, niż w pojeździe takim, który jest, albo jeszcze powiem, który zostawia dwa ślady. To jest jednak, jednak inaczej się jeździ.